Gdy po raz pierwszy usłyszałem, że ma do mnie na testy trafić gamingowy router, naprawdę porządnie się zaśmiałem. No bo co niby więcej może oferować takie dedykowane graczom urządzenie względem zwykłego routera bez dopisku for gamers. Oczywiście pomijając podświetlenie R G B. No, okazuje się, że całkiem sporo i w dzisiejszym materiale trochę Wam o tym opowiem na przykładzie tego oto Asusa R O G Rapture G T A X sześć tysięcy. Zapraszam do materiału. Gamingowy router Asusa trafia do nas w naprawdę pokaźnym kartonie, na którym umieszczono całkiem sporo grafik i oznaczeń. Możemy się z nich dowiedzieć między innymi, że urządzenie wspiera technologię Wi-Fi sześć, zapewnia bardzo szybką łączność przewodową, ma wbudowane podświetlenie R G B, no i jest wprost napakowane specjalnymi rozwiązaniami dedykowanymi graczom. Pod pokrywą mamy samo urządzenie, cztery anteny do samodzielnego przykręcenia, przewód ethernetowy, kostkę zasilającą wraz z koniczynkowym przewodem oraz standardowo dużo papierologii. Korpus urządzenia po wzięciu go w ręce robi wrażenie naprawdę bardzo masywnego i faktycznie jak na router waga ponad kilograma i wymiary trzydzieści cztery na dwadzieścia centymetrów i dwadzieścia dwa centymetry wysokości, mierząc tu od podstawy do czubka anteny, są jak najbardziej imponujące. Z zewnątrz zdobią go mocno gamingowe, ostre i spiczaste kształty wraz z perforowanym napisem R O G od góry, który pełni również funkcję wietrznika. Obok niego umieszczono podświetlane logo mieniące się różnymi kolorami tęczy, a na froncie przycisk do zmiany jego koloru, guzik uruchamiający parowanie W P S i siedem diod informacyjnych wskazujących pracę odpowiednich funkcji routera. W kwestii portów jest całkiem bogato. Znajdziemy wśród nich bowiem aż pięć gniazd wyjściowych, a także port zasilania, gniazdo WAN do podłączenia modemu, no i dwa gniazda U S B, jedno generacji drugiej, a drugie trzeciej. Obok nich mamy również wyłącznik oraz przycisk do resetowania urządzenia. Na rogach z kolei umiejscowiono cztery masywne anteny, które możemy ustawić w trzech różnych pozycjach, tak żeby w jak najlepszy sposób rozprowadzały nam internet po domu. No a od spodu są kolejne wyloty powietrza, gumowe stopki antypoślizgowe, dwie dziurki do montażu routera na ścianie i naklejka producenta. Skoro fizyczne właściwości sprzętu mamy już za sobą, to możemy w końcu przejść do jego pierwszego uruchomienia i konfiguracji. W tym celu po podłączeniu routera do prądu, modemu i oczywiście przewodowo do komputera możemy przejść na stronę asus router kropka com, gdzie czeka na nas szybka wstępna konfiguracja. To właśnie w tym miejscu naszej sieci nadamy własną nazwę, ustawimy hasło, czy wreszcie wybierzemy preferowaną przez nas częstotliwość, a wszystko jest bardzo proste i krok po kroku przeprowadza nas przez cały ten proces, także plusik dla Asusa, bo widać, że naprawdę się do tego przyłożyli. Zadbali również o mnogość dedykowanych graczom rozwiązań, które znajdziemy w panelu administratora. Najciekawszą z nich moim zdaniem jest Game Boost, który reguluje przepustowość sieci adekwatnie do aktualnego zapotrzebowania przez dane urządzenie. Oznacza to, że gdy wybierzemy sobie spośród sześciu dostępnych scenariuszy na przykład gry, to router, wykrywając, że aktualnie gramy, automatycznie ustawi największą przepustowość sieci dla urządzenia, na którym ta gra jest uruchomiona, dzięki czemu nawet przy dużym obłożeniu sieci nie powinniśmy doświadczać z tego tytułu żadnych nieprzyjemności. No i działa to też w drugą stronę, to znaczy grając nie zabieramy dla siebie całej przepustowości, tak więc wciąż pozostali użytkownicy mogą cieszyć się szybkim dostępem do internetu. W zakładce Radar gry z kolei jesteśmy w stanie sprawdzić, jaki serwer danej gry ma obecnie najmniejszy ping i jaki w związku z tym najbardziej opłaca nam się wybrać. No a z funkcji pozagamingowych, które przydadzą się każdemu, mamy tu jeszcze wbudowane zabezpieczenia przed podejrzanymi stronami, V P N-a, kontrolę rodzicielską, możliwość stworzenia domowego serwera N A S po podpięciu do routera dysku przez jeden z portów U S B, czy wreszcie współpracę z asystentami głosowymi, których możemy prosić o zmianę konkretnych parametrów bez zagłębiania się w internetowy interfejs, no i wiele, wiele więcej. Graczy mobilnych natomiast na pewno ucieszy też fakt, że i ich wzięto tu pod uwagę. Z poziomu aplikacji mobilnej Asus Router jesteśmy bowiem w stanie włączyć specjalny tryb gry, dzięki któremu nasz smartfon uzyskuje większy priorytet w przesyłaniu danych, co bezpośrednio przekłada się na szybsze transfery i zmniejszenie pingu, no a to z kolei powinno mieć tylko pozytywny wpływ na poprawienie stabilności naszej rozgrywki. W aplikacji znajdziemy też wszystkie inne ustawienia naszego urządzenia, dokładnie te same, do których dostęp mamy z poziomu strony internetowej, więc gdybyśmy chcieli coś zmienić, możemy zrobić to na szybko telefonem, bez zbędnego logowania. Jeśli zaś chodzi o prędkości oferowane przez Asusa Rapture G T A X sześć tysięcy, to bezprzewodowo mogą sięgać one nawet czterech tysięcy ośmiuset megabitów na sekundę, a wszystko za sprawą wsparcia dla technologii Wi-Fi sześć i pasma pięciu gigaherców. Przewodowo natomiast dane możemy przesyłać z prędkością maksymalną do dwóch i pół gigabita na sekundę, aczkolwiek tylko przez jeden z portów, który ma ten najwyższy gamingowy priorytet. Pozostałe cztery z kolei ograniczone są do maksymalnie jednego gigabita na sekundę. Oczywiście najpierw takie prędkości musi oferować wasz dostawca internetu, z czym w Polsce na razie no nieczęsto można się spotkać i raczej są to oferty po kilkaset złotych dostosowane do potrzeb firm, ale przy takim komercyjnie dostępnym światłowodzie jeden gigabit na sekundę to urządzenie nie powinno się nawet spocić, bo nie będzie ono stanowiło dla niego żadnego wyzwania. W praktyce sprawdza się to naprawdę nieźle i grając na laptopie, oczywiście po Wi-Fi, na drugim końcu pokoju, w którym mam ustawiony router, mój ping w Valorancie wahał się pomiędzy czternaście a piętnaście milisekund, a w takim Fortnite w okolicach trzydziestu pięciu do czterdziestu.
Natomiast gdy z mojego pokoju poszedłem do kuchni, mniej więcej po drugiej stronie mieszkania, gdzie zasięg jest najgorszy i po drodze sieć musi zmierzyć się z dwiema betonowymi ścianami, opóźnienie w pierwszej grze wzrosło do dwudziestu, w porywach dwudziestu pięciu milisekund, no a w drugiej do pięćdziesięciu pięciu sześćdziesięciu. Zdecydowanie są to satysfakcjonujące wyniki, które w połączeniu ze znajdującymi się tutaj specjalnymi funkcjami optymalizującymi nasze połączenie, przekładają się na bardzo stabilną pracę oraz granie bez opóźnień czy lagów spowodowanych problemami z siecią, nawet będąc w innym, znacznie oddalonym od routera pomieszczeniu. Podsumowując, Asus R O G Rapture G T A X sześć tysięcy to naprawdę ciekawe urządzenie z topowej półki w swojej klasie, które może mieć realny wpływ na poprawienie stabilności naszej rozgrywki. Pytanie tylko, czy warto płacić za nie aż tysiąc czterysta złotych, bo tyle na dzień nagrywania kosztuje ono w sklepie TechLord. Jeśli jesteś bardzo wymagającym użytkownikiem i prawdziwym growym maniakiem, który potrzebuje wydajnej, szybkiej i stabilnej sieci bezprzewodowej, a zminimalizowanie pingu o dwie milisekundy to coś, o czym śnisz dniami i nocami, to myślę, że jest to całkiem interesująca propozycja warta rozważenia. Może i nie wpłynie to jakoś znacząco na twój performance w grach, no bo skilla trzeba nabyć samemu, ale przynajmniej stracisz argument, że nie idzie ci przez lagi. No i też, jeśli masz zamiar umiejscowić swój router w jakimś widocznym miejscu, to na pewno wyeksponowane podświetlenie będzie tutaj atutem. Jeśli jednak nie, no to na rynku dostępne są znacznie tańsze alternatywy, które oferują podobne prędkości, tylko bez tych wszystkich gamingowych dodatków. I nie mówię tutaj tylko o podświetleniu, które jest takim bajerem, ale też na przykład o Game Boostie, który już realny wpływ na rozgrywkę, a i owszem, ma. Finalną decyzję pozostawiam oczywiście Wam. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy byście się w taki router wyposażyli, a może macie już swój egzemplarz, to też możecie nam o nim napisać. No i w zasadzie tu dobrnęliśmy do końca tego materiału, także zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!